Mocy, który z jednej strony zastępuje wyrób. Mógłbyś tu kurwa nie ruszać tego?
Ale co ja robię? Długopisem się bawię? O co pan?
To nie rób tego.
A co to panu przeszkadza?
Siądź normalnie tutaj i ewentualnie nie przeszkadzaj. I no nie rusz tego, no. No ruszasz, trzęsiesz, to przeszkadzasz mi w pracy mi przeszkadzasz.
O Jezu.
Wielkie a głupie, no. Przepraszam, ja ci...
Ja panu nie ubliżam.
Ale ja ci nie chcę ubliżyć, ja ci nie chcę ja tylko chcę cię wychować.
To pan chyba tak powiedział.
Prośba nie skutkuje. Wręcz prośba do kwadratu nie skutkuje. Wyjaśnienie dlaczego, no to może kurwa jako... Bo to czasami trzeba pierdolnąć kogoś w głowę, żeby go nauczyć czegoś. No nie ma.
Za plecami.
No są ludzie, do których wystarczy słowo, a są ludzie, do których inne środki, no.
Może trzeba.
Masowego przekazu, telewizja, radio, internet.
To zostaw.
Na przykład jakby miał pan lepsze jakościowe słuchawki, nie byłoby lepszej
Tak zwane mass media.
Ale te słuchawki tutaj mogą być najbardziej dziadowskie w sensie elektrycznym, bo ich funkcja jest zupełnie przez siebie niezrozumiała tutaj.
jakości?
Tu z zaświatów, ja wiem zawsze, w okolicach 180 była jakaś ruska stacja. Ponieważ te gniazdka takie o tu, żeby nie obciążało i tak dalej, ale formalnie.
Żeby się nie urwało.
Co tu się dzieje? Czy to ktoś rzuca, czy to spada coś?
Chyba coś spada.
Chyba spada.
Spada.
Tam tynk jest trochę.
Albo tynk może spada.
Aha.
Może na górze coś robią i tak.
Możliwe.
Może ktoś tu
Chłopcy, teoretycznie powinniśmy podłączyć. Już mi coś trzeszczy.
Szum.
Nie przeszkadzaj mi. Proszę cię, przeszkadzaj. Chcę te 10 minut skończyć, resztę odłożyć do następnego tygodnia, sprawdzić listę, pożegnać się, więc nie przeszkadzajcie mi. Zakresy, 1/100, jedna... No tego to nie powiecie chyba, że z tym. No to chyba ewidentnie ktoś rzucił, nie? Tym bezpiecznikiem.
Czy?
Czym?
No bezpiecznikiem. No przecież bezpiecznik został rzucony. No dobrze mówię, czy nie?
Wywaliło może.
Połóż go tutaj na stole. Chłopcy, przecież jest sprawa naprawdę prosta. Jeśli kogoś to nie interesuje, ma obecność. Absolutnie ma obecność. Niech opuści tę salę.